Mamy do tego w szkole bardzo ciekawe sale. W nich dzieją się naprawdę interesujące rzeczy. Zresztą sami zobaczcie. Nasza szkoła przygotowuje także w zawodzie technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej. Mamy najlepiej wyposażoną do tego pracownię. Dzięki nam dowiesz się, jak pozyskiwana jest energia elektryczna i cieplna z promieni słonecznych, wiejącego wiatru czy przepływającej wody. Co więcej, będziesz umiał zaprojektować przydomową elektrociepłownię ogrzewającą Twój dom. Coraz poważniejsze problemy z zanieczyszczeniem środowiska oraz programy unijne dofinansowujące energetykę odnawialną powodują, że coraz więcej osób jest zainteresowanych takimi nowoczesnymi rozwiązaniami. Kwalifikacje na profilu Technik Urządzeń i Systemów Energetyki Odnawialnej to L dziesięć montaż i uruchamianie urządzeń i systemów energetyki odnawialnej oraz L jedenaście eksploatacja urządzeń i systemów energetyki odnawialnej.